Obecnie oficjalnie największym i nazwanym dinozaurem jest gatunek Argentinosaurus huinculensis, mający około trzydzieści pięć metrów długości oraz okolice siedemdziesięciu pięciu ton. Jednak w odległych zakątkach internetu i nie tylko krąży informacja, że istniał taki dinozaur, który był z półtora razy większy od Argentynozaura, niemal sześćdziesiąt metrów długości i sto dwadzieścia ton wagi. Takie wymiary dla pewnego dinozaura od lat krążyły w świecie dinozaurowego internetu, jak i paleontologicznego świata rzeczywistego. To wszystko tyczy się gatunku Amphicoelias fragillimus. A może Maraapunisaurus fragillimus? No właśnie, w tym materiale zerkniemy na tę sprawę i w jak najprostszy sposób zamierzam odpowiedzieć Wam na pytania, czy taki dinozaur istniał, której nazwy obecnie używać oraz jakie są rzeczywiste szacunki dla tego dinozaura. To wszystko już w tym materiale. Zapraszam Was do jego obejrzenia. Zanim przejdziemy do samego bohatera tego materiału, najpierw trzeba opowiedzieć o tym, co działo się w samym tle tego wszystkiego, byście się w tym nie pogubili. Zatem nasza przygoda rozpoczyna się w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym, gdzie odkryto pierwsze skamieniałości nowego rodzaju dużego zauropoda. Wysłano je do Edwarda Drinker Cope'a, postaci, która jest znana z chociażby Wojny o kości. Wtedy to pod koniec tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku na podstawie tych skamieniałości utworzył nowy rodzaj gatunek Amphicoelias altus. Od tego momentu stanowi gatunek typowy rodzaju Amphicoelias. Może wam to przedstawię, bo możecie tego nie zrozumieć. Ogólnie, jak sami wiecie, wszystko przypisujemy do danych grup. I tak jest w klasyfikacji zwierząt. Do zwierząt należą dinozaury, które dzielą się rzecz jasna na teropody, zauropody i tak dalej. No, wiem, że wcześniej to się dzieliło na ptasiomiedniczne i gadziomiedniczne, a potem jeszcze inaczej, ale zwróćcie uwagę, że ja to upraszczam teraz jak mogę, byście zrozumieli mnie lepiej, o co konkretnie chodzi. O klasyfikacji samej porozmawiamy kiedy indziej. Tak więc do dinozaurów są przypisane chociażby zauropody. Następnie zauropody są jeszcze dzielone na pewne grupy, inaczej klady tak bardziej po fachu. I do zauropodów należy chociażby klad Diplodocidae, do którego należy rodzaj Amphicoelias. Choć są pewne wątpliwości z tym związane, ale o tym może kiedy indziej. A do rodzaju Amphicoelias należy gatunek Amphicoelias altus, który jest gatunkiem typowym. No a gatunek typowy to gatunek, który jakby to powiedzieć podtrzymuje cały ten rodzaj. Jest takim grubym pniem podtrzymującym te drzewo. Oczywiście do rodzaju można przypisać inne gatunki, chociażby do Amphiceliasa przypisano jeszcze gatunek Amphicoelias brontodiplodocus i Amphicoelias latus, choć ten drugi okazał się być kamarazaurem.
Jednak spośród tych gatunków najważniejszy jest Amphicoelias altus, ponieważ na podstawie tego gatunku został utworzony cały rodzaj, więc nosi miano gatunku typowego. Do tego wspólnie stworzonego schematu jeszcze wrócimy, a teraz, gdy już omówiliśmy te podstawy, możemy już przejść do naszego głównego bohatera tego materiału. Cała ta historia zaczęła się od intrygującego odkrycia w tysiąc osiemset siedemdziesiątym siódmym roku w miejscowości Garden Park na północ od Canyon City. Oramel William Lucas odkrył słynny kręg grzbietowy należący do zauropoda o imponujących rozmiarach. Lucas wysłał skamieniałości do Edwarda Drinker Cope wiosną lub początkiem lata roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego. Cope po otrzymaniu skamieniałości, skatalogowaną jako A M N H pięć siedem siedem siedem, opisał ją w sierpniu tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku jako nowy gatunek Amphicoelias fragillimus. Najbardziej zdumiewającą rzeczą był sam rozmiar, jaki to zwierzę mogło osiągnąć. Według notatek Cope'a całkowita wysokość kręgu mogła wynosić metr oraz osiemdziesiąt trzy centymetry, o ile nie więcej. Co dla porównania całkowita wysokość kręgu rodzaju Argentinosaurus wynosiła metr pięćdziesiąt dziewięć. Jednak do kręgu Amphicoeliasa odnoszę się w czasie przeszłym, ponieważ obecnie jest on zaginiony. Jedyne źródło informacji, skąd możemy zaczerpnąć wiedzę o tym stworzeniu, pochodzi z rysunków Cope'a z dziewiętnastego wieku. Po skapnięciu się, że owa kość zaginęła, krążyły pogłoski, że Edward wymyślił jedynie tę kość dla czystej sławy, którą tak czy siak osiągnął. Jednak jest bardziej możliwy scenariusz mówiący o tym, że skamieniałość A M N H pięć siedem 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 po prostu uległa zniszczeniu. Współcześnie można zaobserwować, że skamieniałości największych zauropodów są bardzo często fragmentaryczne i bardzo podatne na zniszczenie, dlatego ten okaz nie byłby wyjątkiem od tej reguły. Tym bardziej, że Edward nazwał nowy gatunek epitetem gatunkowym fragillimus, oznaczający kruchy, delikatny, co może nawiązywać właśnie do cechy tego kręgu. Jeśli to połączymy jeszcze z tym, że w dziewiętnastym wieku nie mieliśmy wiedzy na temat zabezpieczenia i konserwacji skamieniałości, bardzo łatwo było o destrukcję takiej skamieniałości. Zatem obecnie najbardziej prawdopodobnym uważa się, że skamieniałość się rozpadła. Jednak dalej sprawą mocno dyskusyjną były tak czy siak same rozmiary tego dinozaura. Zanim przejdziemy, trzeba jeszcze wspomnieć o tym, że odkryto również kość udową, która była przypisana do tego okazu, ale zapewne z podobnych przyczyn zaginęła. I również o wymiary tej kości udowej szacowano długość tego zwierzęcia. Zatem przejdźmy do dalszej części materiału.
Choć Edward nie oszacował całkowitej długości zwierzęcia, albo takich szacunków nie udało mi się znaleźć, ale do najstarszych szacunków, do jakich dotarłem, pochodzą z roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego w pracy Gregory Paula zatytułowaną Big Sauropods, Really, Really Big Sauropods. W świecie paleontologii często wspomina się o wadze stu dwudziestu dwóch ton dla bohatera dzisiejszego materiału. Jednak nie jest to największa oszacowana wartość dla tego gatunku. Zatem szykujcie się na prawdziwą bombę, ponieważ według pracy Paula z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku okaz A M N H pięć siedem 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 należący do gatunku Amphicoelias fragillimus był szacowany od czterdziestu do sześćdziesięciu metrów długości i uwaga, od stu do nawet stu pięćdziesięciu ton. W porównaniu z innymi największymi zwierzętami był prawdziwym kolosem. Jednak nie ukrywajmy, jest to bardzo duży przedział. Dlatego w dwa tysiące szóstym roku Kenneth Carpenter, który niejednokrotnie pojawi się jeszcze w tym materiale, opublikował pracę, w której dokładniej oszacował rozmiary tego giganta i właśnie w tej pracy mowa o słynnych pięćdziesięciu ośmiu metrach długości oraz o stu dwudziestu dwóch tonach i czterystu kilogramach. To zdecydowanie robi wrażenie, ale wiadomo, że z tak niewiarygodnymi rzeczami muszą się pojawić pewne kontrowersje i pierwsze dramy. Bardzo często mówiono wtedy o przeszacowaniu tych rozmiarów, czyli inaczej ich zawyżenie. Takie stwierdzenie wysunięto już piętnastego grudnia dwa tysiące czternastego roku przez dwóch paleontologów, Kerry Woodruff oraz John Foster, choć upubliczniono je dwa miesiące później. Według autorów rozmiary takiego zwierzęcia były nieprawdopodobne, ponieważ nigdzie indziej nie znaleziono okazów podobnych rozmiarów. Jednak jako swój główny argument podali, że Edward Drinker Cope w swoich notatkach się pomylił. Na czym polegała ta pomyłka? Otóż podobno Edward Drinker Cope w swoich zapisach miał pomylić pewien zapis, gdzie w wymiarach tego kręgu wpisał jednostkę miary w metrach, a nie jak mogło być według autorów w milimetrach. Wiem, jak to brzmi dosyć komicznie, ale taka pomyłka może naprawdę dużo zmienić. Jednak Carpenter, broniący dobytek Edwarda Cope'a, stwierdził, że nie mogło do tego dojść, ponieważ w dawnych czasach jednostka metra była wyrażana literą M, zapisywaną z dużej litery. Ba, nawet w swojej pracy potwierdził, że ten kręg rzeczywiście miał tak imponujące rozmiary, jak przedstawił to Cope w swoich notatkach. Cytując z fragmentu pracy Carpentera, to niefortunne, że starają się obalić twierdzenie Cope'a, rzucając oszczerstwa na temat jakości jego pracy i posuwając się nawet do zmiany pomiarów Cope'a, twierdząc, że proporcjonalnie te nowe wartości są niewiele lepsze.
Istnieją jednak potwierdzające dowody na istnienie dużego kręgosłupa nerwowego, jak stwierdzi Cope. Pod koniec tysiąc osiemset siedemdziesiątego siódmego roku, kiedy zaczęły krążyć wieści o odkryciu dużych kości w Garden Park, geolog ze służby geologicznej Hayden odwiedził Lucasa, jak donosi Pangborn. Lucas utrzymywał kontakt z Haydenem i napisał do niego osiemnastego listopada tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, cytując: Bez wątpienia widziałeś raport profesora Cope'a na temat Amphicoelias fragillimus, którego kręg ma sześć stóp wysokości i wymaga kości udowej długiej na dwanaście stóp, o niemal bajecznych wymiarach. Z archiwów dokumentacji G P P S wiemy, że Cope przesłał Lucasowi kopię swoich publikacji. Lucas z pewnością zauważyłby, gdyby pomiary kręgosłupa nerwowego były błędne. Zamiast tego potwierdza szacunki Cope'a dotyczące kręgu o długości sześciu stóp zawartego w liście. Z kopii listów, które wysyłał do Cope'a, wiemy również, że przed wysyłką zmierzył wiele kości, na przykład trzydzieści trzy części ogonowe wszystkich rozmiarów o średnicy od dwóch do czternastu cali. Jeszcze bardziej szczegółowe wymiary podano na rysunkach z adnotacjami, które przesyłał w listach do Cope'a, które obejmowały również różne grubości. Zatem udowodniono tym samym, że kręg rzeczywiście osiągał takie rozmiary, ale w dwa tysiące osiemnastym roku pojawiła się praca Carpentera, która wyjaśniła całe te zdarzenie. Zatem wróćmy do naszego drzewka. Na podstawie pracy Carpentera można stwierdzić, że sam kręg grzbietowy mógł tak naprawdę należeć nie do zauropoda z kladu Diplodocidae, lecz do innego, Rebbachisauridae. No a skoro kręg nie należy do kladu Diplodocidae, to również nie może on należeć do dinozaura z rodzaju Amphicoelias, ponieważ gatunek typowy, jakim jest Amphicoelias altus, należy właśnie do kladu Diplodocidae. Zatem postanowiono utworzyć nowy rodzaj dla kladu Rebbachisauridae na podstawie zaginionego kręgu. I tak oto powstał rodzaj Maraapunisaurus, która do dzisiaj obowiązuje. No dobra, a co z imponującymi wymiarami? Niemal sześćdziesiąt metrów długości i sto dwadzieścia dwa tony wagi. Otóż skoro dany dinozaur w rzeczywistości należał do innej rodziny niż uważano, to na logikę same wymiary również ulegają zmianie. Carpenter oszacował długość dinozaura od trzydziestu przecinek trzech do trzydziestu dwóch metrów długości i siedem przecinek dziewięćdziesiąt pięć metrów wysokości w biodrach, a zatem waga zwierzęcia wynosiła okolice siedemdziesięciu ton. Zatem również są to imponujące rozmiary, ale nie jest on większy od oficjalnie największego dinozaura Argentinosaurus huinculensis.
Huu, była to długa i ciekawa historia, która zawierała wiele tajemnic, wiele afer oraz pobudzała wyobraźnię o rozmiarach takich zwierząt. To była historia gatunku Maraapunisaurus fragillimus. Warto jednak zaznaczyć, że na dzień dzisiejszy jest to gatunek wątpliwy, a same szacunki w przyszłości mogą się mocno zmienić.